Już jest druga część.
Pomóż mi ścinać owce!
Dobra, zostaw te owce.
No nie, bo musimy mieć dużo wełny. A później ją przekolorować.
Przekolorować je.
Przekolorowywanie żołnierzy.
Jak ktoś chce wbić na serwer, niech pisze w komentarzach, to podam tam Hamachi, IP.
Podamy w opisie.
No. Jak ktoś będzie chciał, to na następnym filmie podam, nie? Albo w innej części. Tu, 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 tu. O, creepa!
<laughs> Już mam 54.
Aha, fajny wybuchu.
Już mam 54.
Czego? Wełny?
57. Co?
Wełny?
No?
Ja nie mogę.
No bo nie będzie się marnować.
Jajka trzeba wykorzystać.
No to ja jądra też. Ale ja ścinam owce.
A gdzie jesteś?
A prawie na wszystkich urosło.
Poczekaj.
Już mam stak.
Poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie, bo chcę rzucić w ciebie jajkiem. Chodź tu. Cheaterze. No cheater. No ja nie trafiłem, jaki cel. Może jakaś muzyczka w tle będzie taka cicha? Jak mi się będzie...
Moje styl leci.
No właśnie wiem, ale nie będzie słyszeć tej muzyki. Słuchać, słyszeć. Ta ortografia polska jest dziwna.
No.
<laughs>
A, no owce, tam jest. Ej, pomóż mi ścinać owce.
Czekaj, bo ja tu i laptopa teraz coś muszę...
Ale będziemy musieli je później zabić, bo ciągle u nich rośnie. Albo zrobimy dla nich zagrodę. I wszystkie będziemy...
Uuu, cenne materiały nawet cenne.
Ej, ale będziemy musieli później je zrobić dla nich zagrodę, bo nie chcemy się za nimi ganiać.
Ej, a może zrobię też taki serwer dla widzów?
Co?
Ej, może zrobię taki serwer hardcore dla widzów. <laughs>
Hardcore.
No hardcore. Kto dednie, ten ban. A jak nie a jak dednie i dostanie bana, to sam to zrobię. Jak będę na serwerze, nie? Jak będę grał w ogóle.
A jak ktoś szczytuje, zginie i nie dostanie bana, bo nie będzie ciebie na serwie?
To będzie ktoś inny na pewno, bo często na pewno ktoś tam będzie grał. Jeżeli mogę mieć dwa serwery. O fuck, o już nie dednę.
Ultra nie chce mi się.
Masz trochę strzału może?
A obciąć ją.
Masz strzały?
Szczytuj sobie.
Nie, nie mogę.
Chodź tu.
To ty szczytuj i daj mi.
Masz dwa nożyce.
Ej, to ty szczytuj i daj mi. Stak strzał. Dogledowny.
Wiecie się marnować. Halo, owieczko.
Ej, to dasz mi ten stak strzał?
Nie mam.
No to szczytuj.
No ale będę musiał tak po jednej strzale brać.
Aha. Poczekaj, ja zaraz wracam. Muszę zasłonić żaluzję.
No ja muszę ogolić wszystkie owce. No chodź tu, cheatuchu. Tak, teraz będę miał dwa staki. A, jest, tak.
Dobra, jestem. Gdzie ty polazłeś? Pytam się. Nic ciekawego.
Ja muszę uratować owce.
Ej, ja już nie wiem, co tak robić, bo już taki nudy ten odcinek jest. Na pewno będzie miał 5 wyświetleń, bo już nudno. To co robimy? Idziemy na hardcore skoczyć? Ty pierwszy. A ja i te owce rzuć. Zrzuć.
A, spadaj.
A ty tu. <laughs>
Ja już mam 53 tej wełny. Ponad.
Ej, idziemy do jakiejś jaskini, bo nudno. Dla widzów.
Okej, czekaj, bo ja golę owce.
Dobra, to już ogol ostatnią owcę i tepnij się do mnie, jak umiesz. Nie TPA, bo tutaj TPA nie działa.
No to TP.
TP, najpierw... Nie, ja ciebie tepnę, tylko bo ty możesz tepnąć mnie do siebie.
Nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. Ja wiem, TPA ja do TPA ty.
Nie, na odwrót chyba. Helio 666, kanapeczka, no, kanapeczka.
Tak, już mam stak jeden. Dwa staki jeden. Nie, nie jedz. Dobra, tepaj.
TP, kanapeczka, Helio 666. Ale wyłącz game mode i kop się. Włącz game mode i kop się. Ja tutaj robię swój
Ja muszę pójść na chwilę do naszego domku, postawić tam skrzynię i włożyć moje zbędne.
Ej, mam bardzo fajny pomysł zaraz, żeby zrobić i ten, żeby zrobić takie przejście trochę podziemne do magazynu, które zrobimy.
No.
Fajnie by było nawet.
Nie wiem. Przez.
Ciemną na pewno macie, więc już biorę dwie pochodnie, tak bardzo. Tak bardzo się... Dobra, nie śpiewam, bo będę prawo autorskie. Pozdrawiam was, jaka u was jest pogoda, bo u mnie jest ciepło. Chyba ciepło.
<laughs> U mnie też chyba.
No, mieszkasz blisko mnie, ale spoko, nie?
No i co nas to w związku z tym? I don't know.
I believe I can fly.
Patrz, gdzie mama? Gdzie jest ta twoja śmieszna dziura?
Tepnę cię. Tepe, kanapeczka.
Muszę walnąć owce! Gin, no szwoch. Wezmę kilo diaksowy.
Ja mam. Masz 48 pochodni.
Po co mi? Nie, uciekaj.
Dobra. Ale wyłącz game moda i kop. Ja robię teraz swój pokój. Tylko tym, co ja kopałem. O tu. Tym kop. A ja tu kopię.
Ej, a gdzie mam się kopać?
No tutaj. No ten. Tutaj.
Tu.
Ty tym poziomem, ja tym obok ciebie.
Może dokopiemy się do jakichś diaksów?
Właśnie tak chcę. 26 poziom, blisko. Ja będę grał na F3.
No nie, dirt, głupi dirt. I nie wziąłem sobie łopaty.
Wiesz, że na czacie wszystko widać. Może ja czat wyłączę. I już jesteśmy na 16 poziomie, czyli już rozkopuj miejsce, bo będą diaksy.
Jest żelazo.
Rozkopuj wszędzie.
O, żelazo, cześć.
Od 16 do 12 poziomu, nie? Dobra. Rozkopuj w dół, w górę. Nie, w górę to inaczej nie. No ale jakoś tak rozkopuj wszędzie, nie? Całe takie duże pomieszczenie.
No i co to będzie to duże pomieszczenie?
No diaksy szukamy, bo albo nie, będę kopał tak, w taki sposób. Tak jak czas jest taki jeden trik. Jeżeli to jest dobrze działający trik.
I jaki trik?
Nie wiem, że się kopiesz byle gdzie. <laughs>
Aha, świetny trik.
No nie. Ej, ej, to jest jakaś nowość. Nagrywam i jest 30, mam 30 FPS-ów. 29. O, ale to jest nowość, że mam tyle FPS-ów podczas nagrywania, nie?
A ile masz?
Zazwyczaj to miałam 15, 2, 10.
No i się rozkopaliśmy i chyba z tego wyszła.
Nie, ja pójdę jeszcze trochę w dół. Na 12 poziom i... Call of Duty. Łopata, łopata, przepiękna łopata.